Dragon Age The Veilguard zrujnowane przez chaos decyzyjny i zmiany kierunku rozwoju gry. Przynajmniej tak twierdzi najnowszy raport Jasona Schreiera, który rzuca światło na przyczyny nieudanego startu gry. Ostatnio opublikowany raport Jasona Schreiera z Bloomberga rzuca nowe światło na przyczyny tego nieudanego startu, wskazując, że główne problemy wynikały z decyzji zarządu, które zmieniały pierwotny zakres projektu. Zgodnie z doniesieniami rozwój Dragon Age The Veilguard rozpoczął się jako standardowa gra fabularna dla pojedynczego gracza, charakterystyczna dla studia BioWare. Jednakże na pewnym etapie dyrekcja EA narzuciła zmianę kierunku, przekształcając projekt w wieloosobową grę typu live service. Decyzja spotkała się ze sprzeciwem ówczesnego dyrektora kreatywnego, który w rezultacie zrezygnował ze stanowiska. Po kilku latach poświęconych na rozwijanie koncepcji gry online podjęto kolejną decyzję powrotu do formuły dla jednego gracza. Ta fundamentalna zmiana struktury i konieczność przemodelowania całej historii odbyły się bez żadnego restartowania procesu deweloperskiego. Zamiast tego zespół BioWare otrzymał zaledwie półtora roku na ukończenie projektu. Ten restrykcyjny termin stał się problemem, zmuszając deweloperów do podejmowania pospiesznych decyzji. W raporcie podkreślono, że krótki czas na dokończenie gry znacząco ograniczył swobodę twórczą zarówno w kwestii opowiadanych historii, jak i budowanego świata. Dodatkowo sporym problemem okazał się ton dialogów w grze. Uczestnicy wczesnych testów alfa zgłaszali brak satysfakcjonujących wyborów i konsekwencji, a także ogólne niezadowolenie z charakteru prowadzenia narracji. To skłoniło BioWare do całkowitego przepisania dialogów, aby nadać im bardziej poważny i dojrzały ton. Zgadzacie się z tym?